Sia, sia, z tej strony Tomiki12 jest dzisiaj ze mną.
Gucio, siema.
<laughs> No i ja przynajmniej gram teraz w Blitz SG. On będzie tylko mówił, bo on jest na telefonie. Ogólnie to tym razem postaram się, żeby dźwięk był dobry. No i nie tylko jabłko, serio. No i ciekawego.
Na jakim serwerze grasz?
MySG.
Aha.
Dobra, musimy zwiewać.
Tam ktoś wybrałeś rasę?
Ten grubego. 30 tego użyć drewnianego miecza. Opłaca się, ponieważ
No ja też grubo gram.
no, niedługo będzie tego seria ze SKKF-a. Tak jest, będę miał gildię, bo mój kolega ma enchant, Pawełku. O, jakie mam lagi.
No, lagi są.
To jest optymasek, nie da się nic zmienić. No i po co uciekasz? I tak cię dogonię. Haha, mam już drewniany miecz. No nie, chodź tutaj.
Wiesz, czemu on tak ucieka?
<laughs> Bo mnie zna. <laughs> Dobra, zabiłem go.
Bo może.
<laughs> Dobra. Jeden zabity. Ja chyba sobie zmienię teraz na defaulta podczas nagrywania, bo mi, jak widzicie, strasznie ścina. Ła. Próbujemy to nagrać trzeci raz, ale nieważne. No i ogólnie będziemy grać starą minigierkę Blitz SG. Dawno jej nie było.
No. W sumie to ty będziesz grał, bo ja tylko sam rozmawiam.
No, dokładnie. No i co by tu powiedzieć, niedługo będzie seria z SKKF-a, bo mam enchant. Może ty, Gucio, będziesz nawet chciał ze mną to nagrać.
Mam enchant, 5 stoniarek i 16 trzciny, no.
Serio?
Tylko bookshelfów nie mam.
A ja mam 30 level enchant.
No, spoko.
No i spadłem od razu. Pozdro, Tomek, to parkour.
Sobie.
O, i ja mam crafting. Otwórz workbench. Tylko dla graczy, to ja to wyrzucam.
Nie opłaca sobie tego workbencha. Jak ci idzie?
No, będę teraz wchodził na jakiś wielki, duży słup. O, i już jestem śmiertelny.
A ty grasz na samym drugiej?
Tak, zaraz dostanę mecz.
Też gram. Mam chyba na szóstym czy na piątym poziomie ulepszony.
Haha, ja mam na pierwszym. Dawaj, wdrapuj się, Tomek, wdrapuj, wdrapuj. Czekajcie, dam sobie.
Kim jesteś?
Oj.
Jesteś zwycięzcą.
Nie, to jest, ma być na off. Dobra.
Ogólnie nagrywamy to dzień po Halloween.
No, wczoraj było Halloween. Zbieraliśmy sobie cukierki. Hehe. No. Ogólnie to były dobre łupy.
Gościu nas nawet goni.
No, bo rzuciliśmy w niego jajkiem. A dokładniej ja. A to teraz, no dość ważne to jest. Napiszcie, co wy złapaliście na Halloween. Co mogliście zdobyć. Ho. Dobra, skrzyneczka. Ja mam perełkę. Cyk, perełkę będę robił.
Mhm.
Melony.
To mi gardło boli wczorajszym. No.
Właśnie też mam chrypę.
Jeszcze chyba padania.
Dobra, gdzie jest najbliższy typ? 51 kratek ode mnie.
To blisko.
O, widzę go nawet. Tam jest.
Na jaki masz mieczyk?
Drewniany.
No. Potem sobie będziesz ulepszał, to będziesz miał złoty, tylko że ten złoty ma tyle samo obrażenia co drewniany.
Wow. Pół serca mam.
Masz refila?
Nie.
No, sobie coś zjedz.
Nie mam jedzenia.
O, to już zginąłeś.
Nie, bo widzę skrzynkę. I typa przy niej. Dobra. Trzeba zadać. Ma jedzenie. Trzeba zadać mu dość...
Jesteś chłopcem.
Jest! Zabiłem go! Miał żelazny miecz!
Co? No, ale po co ten użycie broni?
Ja, człowieku, przecież ja z połową serca go zabiłem.
Lol. Bo kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Hehe. Dobra. Nie wiem, co daje żółty czy fioletowy. Okej. Dobra, mam już pełne jedzonko. Teraz będzie blitz.
Jesteś.
Teraz puszczę facepalma. <laughs> Boże, serio. Zginąłem spadając. Jeszcze jest tak mało kratek. Teraz będzie... Dobra. Gramy następną rundę. <laughs> Klasa gruby. To jest następna runda.
Ile masz monet?
Co?
Ile masz monet?
Nie wiem. A, monet 605.
No. Dopiero zacząłeś grać na Blitzie?
To... Dobra. Będę wbijał się w skrzynki.
Mm.
Dobra.
Najlepsze są takie mapki tam, gdzie
Haha, co za idioci, ciasto zostało. No nie.
Aha, to miałeś się co? No nie.
No chciałem zebrać moje ciasto. Dobra, będę tego typa klepał.
Ja idę.
Zabiję go nasionkami. Dawaj, chodź tutaj, typie. Ty, jak on tu przeskoczył? Lol. Dobra, będę się z nim klepał. Dawaj, walczymy jak mężczyźni o jedzenie. Gdzie ty tam? Gdzie ty tam idziesz? Dawaj, chodź tu. Taki mężczyzna.
A może ty masz innego chłopaka?
Nie, bo ma nick jak. To za idiota. Nie zwiewaj mi stąd. Dawaj, walczymy o jedzenie.
No, przetrwanie.
No.
To wygra w starcie.
Ty, skrzynka tu była. A, pusta. Co za debil rzucił perłę.
No.
Dobra, nie no, nie będę go gonił. Szkoda mi czasu.
Wiesz, jak szybko zarobić kasę?
Jak?
Jak masz enderperłę, to rzucasz tam masz mało życia, rzucasz enderperłę i giniesz i dostajesz tam monety za zginięcie.
Serio?
No.
Coś tu jest. O kurde. Jest! Na połowie! Nagrałem. Haha. Na połowie typa zabiłem.
Co miałeś połowę HP?
Nie. Biłem się z nim, on mi pierwszy cios zadał. Biłem się z gardą i go zabiłem na połowie.
Ale musiał się teraz zbulwersować.
No troszkę.
Mam nadzieję na jakiś... Dobra. Jeżeli znajdę... O, mam patyki. Yeah, bitch. To mam tego. Tak naprawdę już żelazny miecz, bo mam 3 żelaza i 3 patyki.
Najgorsze jest to, jak masz na przykład, jak są mieczyk, set taki fajny, mieczek na sharpness i giniesz przez lagi.
No, często tak mam. Dobra. Zabitych jeden. Idziemy na zabitego drugiego. Robię mu plecy. To za idiota, on nie wie, że ja jestem na plecach.
Najważniejsza zasada, chronić plecy.
On ma żelazny miecz! Zginąłem. Ech, dobra, <laughs> to będzie koniec tego odcinka. Wiem, że był bez sensu, ale no...
No ale zawsze jakiś.
Co?
Ale zawsze jakiś.
No, ale zawsze jakiś. Dzisiaj może jeszcze nawet drugi stawię. To trzymajcie się, cześć!
Nara.